En cuanto salga, vamos a por él.
Zatrzymamy go. Celnicy mają coraz mniej czasu na odnalezienie bagażu z możliwym przemytem. Aż wreszcie to będzie to. Dzięki etykietom udaje się je dopasować do podejrzanego pasażera.
Dime.
Tak? Macie walizkę?
Localizada maleta.
Obserwujmy, kto ją weźmie. Właściciela trzeba namierzyć, zanim wyjdzie.
Es uno muy gordo, que lleva una camiseta así verde, más bien, verde azulada.
Otyły w niebieskiej koszulce, chyba go widzę.
Es que creo que lo estoy viendo yo.
Fałszywy alarm. Podejrzany jeszcze czeka na swój bagaż. Odbiera go i idzie do wyjścia.
Vale, ya lo veo.
Mam go.
Cazadora negra, camisa y pantalón vaquero.
Czarna kurtka, dżinsowe spodnie i koszula.
Se ha quedado parado detrás de una columna y tiene pinta de que va a esperar a alguien.
Chowa się za kolumną, chyba na kogoś czeka. Gdyby wpadło więcej przemytników, akcja byłaby pełnym sukcesem.
La maleta grande, ¿eh? Va para el metro.
Spora waliza idzie do metra, ale pasażer szybko odchodzi.
Cortamos y si hay alguna novedad te llamo.
Zadzwonię, gdy coś się zmieni. Podejrzewa, że został rozpoznany.
Puede que se meta por un acceso que hay de un parking.
Może iść do wyjścia na parking.
Vamos a darnos prisa, que está la compañera sola.
Pospieszmy się, koleżanka jest tam sama.
Si se mete al metro, lo paras.
Zatrzymaj go, jeśli wejdzie do metra.
Estoy yo detrás.
Na to się zanosi.
Pero vamos, tiene toda la pinta de metro.
Skręci w prawo?
Ahora giraría aquí a la derecha.
Nie, w lewo, zmiana planu.
No, va hacia la izquierda, pues a cambio de planes.
Nie idzie do metra.
No va para el metro.